Ukochani w Chrystusie Panu siostry i bracia, narodzenie świętego Jana Chrzciciela, oprócz Jezusa, oprócz Matki Najświętszej, zresztą taka jest też nazwa, czy właściwie miano naszej, naszej parafii, naszego kościoła, Narodzenia Najświętszej Marii Panny, więc oprócz tych dwóch osób, Jezusa i Maryi, tylko narodzenie Jana Chrzciciela w liturgii Kościoła obchodzimy jako uroczystość, czy w ogóle obchodzimy, wspominamy o tym. Bardziej w przypadku innych świętych mówimy o jakby narodzinach dla nieba, czyli o śmierci, czy to męczeńskiej, czy, czy innej chwalebnej śmierci. Natomiast tu mówimy o tym narodzeniu, gdyż było ono wielkim wydarzeniem. W cudowny sposób zostaje zwiastowane, zwiastowana ta wielka, radosna wieść, że ma się urodzić Zachariaszowi i Elżbiecie syn. Chociaż już pewnie już przestali na to liczyć, chociaż już byli podeszli w latach, to jednak dokonuje się właśnie to wydarzenie, ten cud. I on ma bardzo wielkie znaczenie, dlatego że Pan Bóg w tym momencie jakby dopełnia swojej obietnicy. Przed swoim Synem, który jest tą obietnicą, posyła w duchu i mocy Eliasza właśnie Jana Chrzciciela, który ma przygotować drogę dla Zbawiciela. I jest święty Jan Chrzciciel dla nas takim drogowskazem. To, co sam mówi o sobie. Kiedy wysyłają do niego Żydzi uczniów pytaniem, czy ty jesteś tym, który ma przyjść, czy ty jesteś Mesjaszem. Tak wielką i ważną rolę pełni w tamtym czasie święty Jan Chrzciciel. Jeszcze w dziejach apostolskich możemy znaleźć odwołanie, że, że tam w którejś miejscowości znaleźli się uczniowie znający tylko chrzest Janowy. To była bardzo wielka postać. I teraz zobaczcie, kochani, że święty Jan nam przypomina o tym, że jest głosem wołającego na pustyni. Takie daje świadectwo o sobie. Nie jestem Mesjaszem, nie jestem prorokiem. Jestem głosem wołającego na pustyni, przygotujcie drogę Panu. Głosem poprzedzającym słowo. To Chrystus jest słowem, przez które wszystko się stało. I niech dla nas wszystkich święty Jan Chrzciciel będzie takim wzorem tego, jak to nasze życie ma wyglądać. Nie chodzi o to, jak on żył, bo, bo daleko nam do takiego życia, jakie prowadził Jan Chrzciciel. Jak słyszymy, że wzrastał, umacniał się na duchu, żył na pustkowiu, aż do dnia ukazania się przed Izraelem. Wiemy, że, że miał, miał odzienie ze skóry wielbłądziej i, i pas naokoło bioder taki, który, którym się umartwiał też. To było takie życie rzeczywiście takiego pustelnika. Nie każdy z nas byłby w stanie takie życie wybrać i, i je prowadzić. Ale tu też nie o to chodzi, że każdy musi. Natomiast ważne, byśmy właśnie tak jak Jan Chrzciciel nie starali się przysłonić słowa.
Nie my jesteśmy Słowem, ale jesteśmy tak jak On głosem. Jezus Chrystus jest Słowem. Jest taki obraz, który właśnie przedstawiający Jana Chrzciciela, który jest, ma taki podpis: teraz trzeba, żeby On wzrastał, a ja żebym się umniejszał. Tego nas uczy właśnie Jan Chrzciciel. I o to właśnie chodzi, żebyśmy nie przysłaniali innym Jezusa Chrystusa. Żebyśmy o Nim mówili, dawali o Nim świadectwo, żeby inni widzieli w nas Jezusa Chrystusa. Byśmy nie szukali swojej próżnej chwały, ale to, co robimy, robili dla imienia Jezusa. Dla tego, żeby imię Jezusa Chrystusa docierało w najdalsze zakątki świata. To jest tak naprawdę to nasze zadanie. Więc prośmy Jana Chrzciciela o to, żeby się za nami wstawiał, byśmy mieli taką moc dawania świadectwa o Jezusie. Byśmy nie szukali swojej próżnej chwały, ale to, co robili, robili właśnie dla Jezusa, dla Jego chwały. By ludzie mogli w swoim życiu spotkać Zbawiciela, by przygotować, mamy przygotować drogi dla tych, których spotykamy w swoim życiu, by i oni zapragnęli pójść za Jezusem i otworzyć przed Nim swoje serce i pozwolić sobie pomóc. To jest nasze zadanie jako chrześcijan, bo takie zadanie zostawił nam Jezus Chrystus, kiedy wracał do Ojca. Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu i udzielajcie chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. To jest, kochani, nasza misja, więc prośmy Jana Chrzciciela, aby nam wypraszał te łaski, których potrzebujemy, abyśmy dobrze tą naszą misję mogli wypełnić w życiu. Amen.